Cześć, witam Cię na kanale Convers Vlog, a w tym odcinku szybkie podsumowanie mojej uprawy czosnku zimowego i odmian, jakie uprawiam. W tym momencie powinien Wam się wyświetlić na ekranie układ po rzędach, jaki czosnek gdzie jest. Na pewno tutaj z prawej będzie harnaś, tutaj będzie taka ukraińska odmiana, fajnie wysoko urosła. Później ornak, arktus i słoniowy. Czosnki w tym momencie tak poza kolorem jakoś nie wyróżniają się bardzo. Poza tym słoniowym, bo ma bardzo grube liście. To mniej więcej tej samej wielkości są, wysokości. No powiem Wam, w ubiegłym roku nie miałem tak dużego czosnku, zwłaszcza że jest no jeszcze tydzień kwietnia przed nami. A czosnek naprawdę wyskoczył do góry i no mam się czym pochwalić. Mam nadzieję, że główki będą równie zaskakująco duże jak same te części zielone. Także patrzcie, jak to świetnie wygląda. Tutaj przeplewione rządki między tym czosnkiem. No moja najlepsza uprawa, która najbardziej mnie cieszy, tak wizualnie tak naprawdę, bo jest porządeczek. Te czosnki bardzo ładnie wyglądają. Także tak. No jestem ciekaw po prostu, jak smakują. No jestem najbardziej ciekawy tych dwóch odmian starych, ja bym to tak nazwał, tak to określane było w sklepie, który kupowałem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze uprawia te czosnki. Czy lubicie w ogóle czosnek? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli są jacyś fani czosnków i uprawy tych roślin. Ja jestem zachwycony. Naprawdę, no będę jeszcze nie raz to powtarzał, ale no mega zadowolony jestem z tej uprawy. Zwłaszcza że praktycznie każdy ząbek, który włożyłem do ziemi, wydał zieloną część. Poza słoniowym tam widzę przerwę małą, a tak tutaj wszystko ładnie pozagęszczane jest. Dobra, to tyle w tym odcinku i do usłyszenia w kolejnym. Dzięki, że byliście ze mną. Hej.